Siemanko mordeczki, tutaj ja, Tomoden i babcia Zosia, witamy was w kolejnym Tomoden vlogu. E, jadę z babcią e, do przychodni na drugi koniec miasta, a przy okazji jeszcze idę do lumpeksu. Może nawet nie do jednego, zobaczymy, na ile mi noga pozwoli. E, póki co trochę zimno, e, bo pod spodem sweter, e, ale lecimy. Bum! No mordeczki już e, ogarnięte do analizy. E, wiadomo no. Ale słuchajcie no. Wcześniej było tak, że u mnie na osiedlu w Wamedzie.
Jedynie to metro Biedronka otwarta, nie?
No tak, Biedronka już otwarta, także lecimy. E, słuchajcie, wcześniej było tak, że tutaj akurat e, były oczywiście badania. No ale słuchajcie, no też było na Kilińskiego. A teraz... Y, y, a teraz co? Wcześniej przyjeżdżał y, po prostu ktoś y, po te próbki, a teraz nie ma. Trzeba tutaj lecieć przez pół miasta. Co?
Delikatesy.
A tak, delikatesy centrum tutaj są. A, mordeczki, bardzo ważne. E, lumpeks, który jest tutaj w pawilonie.
Weź
E, no to jest akurat... E, no tutaj lumpeks jest na rogu.
Też od dziesiątej.
Od dziesiątej, od dziesiątej lumpeks jest.
Tak jak w sklepie też.
E, no właśnie, tak jak e, jakieś inne sklepy odzieżowe, a, a co? E, przecież jest takie powiedzenie. Kto rano wstaje, ten markowe ciuchy w lumpeksie dostaje, no. Kurde, powinno być od ósmej, albo nawet kurnia od siódmej. A co? Dziesiąta, a w soboty dziewiąta. Mordeczki, jesteśmy. Dostawa, nowy towar, second hand shop. Jesteśmy tutaj, tu jest Biedra, tu jest Bengol. Nie wiem, czy kiedykolwiek bym nagrywał, zobaczymy. Naprzeciwko mamy kościół, tutaj przy Jana Pawła. A zobaczcie, od ósmej trzydzieści do szesnastej trzydzieści. Wbijamy. Może będą jakieś fajne dropy. Bum. Mordeczki, jestem już w środku. Patrzcie na to. Buty narciarskie. Jakieś adidasy. Zaraz zobaczymy. Ale tutaj mamy perełeczki. Ehm, Jak widzicie, w dobrych cenach stroje karnawałowe.
Taka sukieneczka. O, jeszcze pani mi tutaj daje. O kurde. No, słuchajcie. Jak akurat chcecie, wbijajcie tutaj. Widzieliście, gdzie jestem. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O kurde, kimono. Kimono do karate. Kimono bawełniane. Do karate albo do judo. Tutaj co to właściwie jest? Jakiś szal. Tutaj taka spódniczka. Tutaj spódnica i yy, bluzka chyba. Tutaj mamy fajny taki mikołajowy strój. Oj. Ale widać, że dla dziecka. A co jest? Proszę bardzo. Bluzeczka taka królewna Śnieżka dla dziewczynki. Tutaj taka suknia. Sukienka właśnie ze szkieletem. To już bardziej na Halloween. Sukienka bardziej też halloweenowa. Mordeczki. Jak widzicie, dużo tego jest. Nawet bardzo dużo.
A spódnicy nie kupisz?
A myślę, żebym kupił.
Hmm?
Ale czy ja jestem na męskim dziale? Nie wiem.
Damskim.
Nie wiem, może to jest damski, ale... Kurde. Chinosy fajne. Ale malutkie. Chyba damskie to są.
U nas jest dużo, dużo w tym, gdzie Pepco było, wiesz?
Mhm. A, Batpol.
Na pewno byś se kupił.
Dobra, zajrzymy tam.
Na pewno.
Może nawet dzisiaj.
Musimy tam iść.
Okej. No to słyszycie. Babcia mnie wyciąga do, do tamtego. A zobaczcie. Fajna katana jeansowa. Właściwie to nie, to jest koszula jeansowa taka grubsza. Ale emeczka. No, także wiadomo, ja to emkę nosiłem, ale w podstawówce. Golf. Może będzie jakiś drop, jak nie dla mnie, to dla was. dwa iks el. Angelo Litorico, czyli z, z C I A. L X L. Ni hu hu. Tutaj. Nawet nie wiem, co to za rozmiarówka, ale trochę małe.
Trochę ściorane za bardzo. U. Jaka rozmiarówka? Nawet nie widzę, jaka to, to rozmiarówka jest. O, patrzcie. Bezrękawnik.
Hmm?
Fajny bezrękawnik. Taki flanelowy. Kurde. Może na mnie by był. Zaraz wezmę.
Samego dla mnie, ale nie ma.
Aha. Nie ma? Nie ma kardigana? Nie gadaj.
Nie, nie mam sweter
A, dobra, no to zaraz poszukamy. O! Tutaj jest jakiś. Ale na męskim. M K. Babcia, wciśniesz się w taki?
rozpinany.
Aha.
A to męski?
Męski, ale przecież można i taki... O kurde! Polar.
Co?
Polar taki zimowy. No kurde. Elka.
Malutkie, a takie wielkie, nie?
No wydaje się takie wielkie.
Przecież widać, że duże.
No właśnie, o. Jak na razie lipa. Nie znalazłem nic dla siebie, ani dla babci. Mordeczki, zakupiłem taką oto książkę Czarny Mustang od Karola Maja. Też mają używane książki. A tutaj yy, cena sto dwadzieścia złotych, czyli naprawdę old school. Yy, a jako że kocham kulturę rdzennych Amerykan, przyda się w bibliotece. Bum. Mordeczki, jestem w Biedronce. Lego Harry Potter, Lego Super Heroes, Batman, Star Wars, Ninjago. E, biorę to, bo akurat nie mam Hedwigi. Biedronka tutaj przy Jana Pawła. Mordeczki, jestem w outlecie tutaj e, właśnie w pawilonie. Jak tutaj widzicie, e, tu jest kościół z, mm, przy Jana Pawła, e, a tutaj mamy fajne kaszkiety. Niestety wszystkie pięćdziesiątki siódemki, a ja noszę pięćdziesiąt dziewięć i pół. No, lipa. Akurat dropa tutaj nie będę miał dla siebie, jeśli chodzi o kaszkiety, ale no, ciuchów jest dość dużo. O, zobaczcie. Bluza Heineken. Może coś się znajdzie. No i jestem tutaj już w lumpeksie w pawilonie Przymiodowej. I mają filmy. Piraci Romana Polańskiego. Tutaj jak widzicie też dużo książek. Raczej totalny old school jak dla mnie.
Dla dzieci też są. I uwaga, zobaczcie, pluszaki. Yy, Także jest dość sporo tego. A tutaj zobaczcie też właśnie yy, dziewczęce jakieś sukienki. No trochę naprawdę tego jest. Szukamy dalej. Bum. Mordeczki, jestem na chacie. Już kilka godzin. Teraz będę oglądał sobie tutaj z kanału T P N, czyli Tatrzańskiego Parku Narodowego, o schronisku na Hali Ornak. Trochę, jak widzicie, mam już do oglądania. Później oczywiście zmontować ten odcinek. I wiecie co? Mam parę fajnych gierek do grania na Steamie. O tak. Ale niestety na tym sprzęcie to nie da się streamować. Także podsumowanie tego vloga jest takie. Udało się kupić parę rzeczy. Nie to, co chciałem, niestety. Nie było niestety płaszcza, nie było chinosów i nie było kaszkietu z nausznikami. Trzeba polatać jeszcze. Ale to nie dzisiaj. Dzisiaj po pierwsze już jest ciemno, po drugie padnięty jestem, a po trzecie nogi mi wchodzą w tyłek. Trzeba odpocząć i przygotować się na kolejny dzień. Elo!